Albo w TV są same negatywne wiadomości, wypadek, tragedia itp., a mało takich pozytywnych wiadomości, jest taka stronka na internecie, same pozytywne newsy, jakby tragedia się lepiej sprzedawała, to może i ta Polska byłaby też weselsza, a nie patologia i tragedia. A, no w sumie no. TV jak są, to zwykle negatywne newsy, no. To prawda. W sumie tak jest. Stary, generalnie Polacy są kurwa negatywni. Zawsze kurwa jak są jakieś spotkania rodzinne, to zawsze jest gadka negatywna. Tu coś o polityce negatywnego, tu coś kurwa, że podatki, tu coś, że drogo. Stary, zawsze jest kurwa negatywnie. Zawsze jest takie, no i woda człowieku, no nie? Przynajmniej u mnie tak było zawsze. Że negatywna kurwa gadka, woda na przepite, negatywne gadki, żeby zapić smutki. I tak, no czas tak zapierdala, no babcia ostatnio umarła, ciekawe kto kolejny. Kurwa, i cały czas negatywny temacik jakiś. Zawsze jakiś kurwa negatywny temacik.